Od kiedy zaczyna się ocenoza, gonitwa za ocenami? Jest to okres pomaturalny, czyli od drugiej połowy maja sięgając i przez cały czerwiec. Zaczyna się klasyfikacja, czyli wystawianie ocen proponowanych oraz zagrożeń. Są osoby, które chcą podnieść swoją ocenę oraz są osoby, które chcą, a raczej muszą wyjść z zagrożenia i są w sytuacji podbramkowej, patowej. Jak pogoń za ocenami wpływa na uczniów? Różnie bywa, to zależy. Jeżeli uczeń otrzyma ocenę, która nie jest zagrożeniem i chce ją wyciągnąć, to nauczyciel może dać uczniowi szansę albo powiedzieć, że nie ma takiej opcji, analizując jego sytuację związaną z ocenami. Jeżeli da szansę uczniowi, to uczniowi może się to udać albo może mu to nie wyjść. Jeżeli się uda wyciągnąć ocenę, to super, a jeżeli się nie uda, to może się uczeń wtedy zdemotywować albo zniechęcić. Natomiast ważny jest ten komunikat, który zostanie oraz też interpretacja. To, że nie uda się wyciągnąć oceny wyżej niż ta, co była zaproponowana, to i tak nie znaczy, że jest źle. To oznacza, że jest dobrze i że podejmuje się próby. Nie zawsze te próby wyjdą. No i jeżeli w ten sposób uczeń, któremu nie uda się pociągnąć ocenę na wyżej, bo stara się do wyższej średniej, do średniej z paskiem, albo osiągając swoje ambicje na dany przedmiot, to nie przeszkadza to, żeby w następnej klasie, w następnym semestrze iść do przodu. I ważne, żeby się tym nie przejąć, nie załamać i też to zinterpretować w taki sposób, aby nie utrzeć nauczycielowi nosa. Na zasadzie takiej, no jak mi nie udało się podnieść oceny w tym semestrze, to w następnym nie będę się starał. Wręcz przeciwnie, to w następnym semestrze cały czas trzymać poziom i będzie wyżej, to nie ma na celu zdemotywować. Po prostu tak wyszło, to zawsze hartuje. Inna sytuacja jest, gdy mamy do czynienia z zagrożeniem, bo tutaj już jest chaos, stres i panika. To dominuje, a trzeba jasno, precyzyjnie się dowiedzieć, co trzeba zrobić, aby wyjść z zagrożenia. Tutaj bezpośrednio komunikacja z nauczycielem ma miejsce. Nauczyciel wtedy każe albo napisać pozytywnie następny sprawdzian, albo poprawić jakąś ocenę. Trzeba wiedzieć, w jaki sposób należy uzupełnić braki i zaległości i jeżeli chodzi o ucznia, trzeba pokornie podjąć tą próbę działań, aby osiągnąć ten cel. I tu znowu może to wyjść, albo może nie wyjść. Jeżeli wyjdzie, to będzie ocena pozytywna i wyjście z zagrożenia. Jeżeli zaś nie wyjdzie, to również są poprawki sierpniowe. No i wtedy już trzeba się przygotowywać na nie i wtedy jest również do zestawienia to, jakie są tematy do przygotowania i w jakim czasie należy je opanować. Nauczyciel takiej informacji udzieli jak najbardziej. I pytanie czwarte, jak oceniam to zjawisko? Jeżeli źle, to jak możemy temu zaradzić? Ten temat zawsze wiąże się z presją oraz ze stresem, czyli dwoma czynnikami, które są kluczowe, jeżeli chodzi o działania i tego nie wyeliminujemy. Ważne, żeby to nie popadło w dystres, czyli w stres paraliżujący i blokujący, a w tak zwany eustres, czyli stres pozytywny, mobilizujący, motywacyjny i całkowicie naturalny dla organizmu człowieka. Razem z moim zespołem zapewniamy takie wsparcie oraz przygotowanie, przede wszystkim z matematyki i Wspieramy ucznia na tej zasadzie, aby wiedzieć, w jaki sposób sobie radzić z presją oraz ze stresem, opanowując jednocześnie materiał egzaminacyjny albo z danego zagadnienia, z danego materiału, wyjście z zagrożenia albo przygotowanie na wyższą ocenę na koniec roku bądź semestru.